Będziemy mówić o reakcjach dysocjacji soli. Co to są reakcje dysocjacji? Dysocjacja polega na rozpadzie związku chemicznego na jony pod wpływem wody. W przypadku soli dzieli się to zgodnie ze wzorem ogólnym, gdzie M to jest metal i R to jest reszta kwasowa. I tyle dodatni jest po dysocjacji metal, ile był wartościowy i tyle ujemna jest reszta kwasowa po dysocjacji, ile była wartościowa. Ale konkretnie na konkretnym przykładzie. Mamy napisać reakcję dysocjacji KNO3, czyli azotanu 5 potasu. Na początek musimy sobie ustalić właśnie tą wartościowość i reszty kwasowej i metalu. Robimy to odwrotnie jak w przypadku ustalania wzorów na podstawie wartościowości, czyli od dołu jest jeden metal, więc reszta kwasowa jest jednowartościowa i jest jedna reszta kwasowa, więc metal jest jednowartościowy. Teraz jak to się będzie rozpadać pod wpływem wody? Oczywiście na metal jednododatni, ze względu na to, że jest jednowartościowy. Tutaj mamy jednowartościowy i NO3 minus jedno ujemne, ze względu na to, że NO3 jest jednowartościowe. Mamy jeden potas, mamy jeden jon, mamy jedną resztę kwasową, więc mamy tutaj też jeden jon. Więc nam to się rozpadło klasycznie na kationy metalu i aniony reszty kwasowej, konkretnie na kation potasu i anion azotanowy 5, gdyż jest to reszta kwasu azotowego 5. Teraz tutaj będziemy mieć bardziej wyszukaną sól, jeżeli chodzi o wzór. Ustalamy wartościowość reszty kwasowej. SO4 jest dwuwartościowa, bo mamy tutaj dwa metale. Fe jest trójwartościowe ze względu na to, że mamy trzy reszty kwasowe. Jak się to nam będzie rozpadać? Pod wpływem wody w wyniku dysocjacji otrzymamy Fe3+. Dlaczego 3+? Bo Fe jest trójwartościowe, ale mamy dwa atomy żelaza, więc będziemy mieć też dwa jony. Oczywiście plus SO4 2 minus. Dlaczego 2 minus? Bo SO4 jest dwuwartościowe. Ile mamy reszt kwasowych? Mamy 3 reszty kwasowe, więc mamy 3 SO4 2 minus. I w wyniku dysocjacji sól rozpada się na 2 kationy żelaza trójdodatnie i 3 aniony siarczanowe 6, gdyż SO4 jest resztą kwasu siarkowego 6. No i teraz, czy wszystkie sole dysocjują?
No nie, dysocjują sole rozpuszczalne w wodzie, sole nierozpuszczalne w wodzie wprawdzie mogą występować w formie zdysocjowanej, ale w tak niewielkim stopniu, że to pomijamy i piszemy po prostu, że sól nie dysocjuje. Gdzie sprawdzamy, czy sól rozpuszcza się w wodzie? O, tutaj mamy tutaj tabelę rozpuszczalności soli i wodorotlenków i sprawdźmy sobie na przykład KCl, KCl. Na przecięciu mamy R, znaczy, że sól się rozpuszcza i dysocjuje. Weźmy sobie inną sól, na przykład CaCO3. Mamy tu Ca, szukamy CO3, jedziemy, jedziemy. Na przecięciu mamy, że się nie rozpuszcza, bo jest N. Weźmy sobie na przykład jeszcze Na2SO4, NaSO4. Na przecięciu mamy R, czyli sól się rozpuszcza. R znaczy, że się rozpuszcza, N nie rozpuszcza i T trudno się rozpuszcza. I mamy teraz ćwiczonko, mamy napisać reakcję dysocjacji następujących soli lub wskazać, że dana sól nie dysocjuje. I mamy takie trzy sole. Tu obok mamy ściągaweczkę, kawałek tabeli rozpuszczalności, ten kawałek, który będzie tutaj nam potrzebny, gdyż przed dysocjacją trzeba sprawdzić, czy sól się rozpuszcza. Za chwilę będą prawidłowo zadysocjowane reakcje. No i mamy pierwszą sól Al3+. Dlaczego? Bo Al jest trójwartościowe, bijemy po tej trójce, bo Cl, samo Cl jest resztą kwasową. No i mamy 3Cl minus, bo mamy trzy reszty kwasowe, jedno wartościowe, więc jedno ujemne. Następna sól, mamy 2K+. Dlaczego 2? Bo są dwa metale. Dlaczego jedno dodatnie? Bo jest jednowartościowy K. Mamy SO4 2-. Dlaczego 2-? Bo SO4 jest dwuwartościowe, po tej dwójce to wiemy. I jest jedna grupa SO4, jedna reszta kwasowa. W przypadku CaCO3 piszemy nie dysocjuje ze względu na to, że sprawdziliśmy i sól tutaj nie dysocjuje. O nie, tu jest Ca, N, sól nie dysocjuje. Dziękuję bardzo.